Siemano, witajcie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj jest siódmego grudnia i ja chwilę temu, no kilka minut temu dosłownie wróciłam z dodatkowego angielskiego, z szkoły i w ogóle. I co? I nic w sumie. Dzisiaj w szkole nic ciekawego nie było w zasadzie, bo... bo nie po prostu. I właśnie, mogę wam jedynie powiedzieć, że mieliśmy zastępstwo na niemieckim. I teraz wam pokażę, bo jak wróciłam, to przyszły do mnie paczki i rodzice mi kupili coś pięknego. Moi rodzice kupili mi te takie laseczki, nie wiem jak to się tak nazywa, tak profesjonalnie, świąteczne laseczki i ja jako dziecko nie lubiałam, nie lubiałam, chyba tak to się mówi, nie lubiłam e, tych laseczek i po prostu mi nie smakowały, a teraz ostatnio jak jadłam, to one są takie dobre, że normalnie mogę stwierdzić, że byłam głupim dzieckiem i będzie po prostu jedzone. I przyszedł mi jeszcze zbiór zadań z fizyki dla szkoły podstawowej z polecenia mojego pana od fizyki. Dokładnie. Chwilę po tym, jak wysłałam mojej mamie tą książkę, że pan ją polecił, to ona zamówiła. Normalnie, nie wiem, po pięciu minutach mi napisała, że zamówiła, więc bardzo fajnie. Tak, i będziemy robić zadania z fizyki. Może w końcu ją zrozumiem, może, może nie, więc tak. W innych vlogmasach wam nie mówiłam, ale już od dłuższego czasu wiem, że mam wycieczkę i ta wycieczka jest jutro. To jest właśnie taka wycieczka z okazji Mikołaja. No i jedziemy do kina, na jakiś tam film, nawet nie wiem jaki. I jeszcze będziemy chodzić po galerii, więc tak sami po galerii to jest po prostu coś pięknego. I mamy tak, jakby jesteśmy podzieleni na takie grupy. No i będziemy sobie robić zakupy. Tak, zawsze o tym marzyłam, zakupy z klasą. Jeszcze chciałabym pozdrowić moją wierną fankę z mojej klasy i jest to Kacper. To jest chyba moja najwierniejsza fanka oczywiście. E, codziennie mi tutaj żydzi o autograf, mimo że już dawno mu dałam, ale nie, on chce dalej kolejny autograf. I coś tam gada, że mnie subskrybuje tu, tu obserwuje. Na Instagramie nawet mnie ogląda, bo dzisiaj dodałam relację, tam nie wiem, zdjęcie jakieś i on tutaj już polubienia i w ogóle. Tak, pozdrawiamy moją wierną fankę Kacpra. Ok, a teraz otworzymy kalendarze adwentowe i pierwszy, który otworzymy, to jest ten Ferrero Collection i numerek siedem jest tutaj o na dole. No i mamy tutaj Raffaello, tak, od chyba tylko jedyne Raffaello dostaliśmy w tym kalendarzu, więc mamy drugie Raffaello do kolekcji. Kolejny kalendarz, czyli ten z Artcentro, dzisiaj tak właśnie inaczej. Coś ciężkiego tutaj jest, już tutaj zdejmujemy tą karteczkę. Jaki on ładny, dobra, bez kitu, to jest taki jakby kamyczek z takimi, taki biały, ale ma takie różowe elementy gdzieniegdzie. Nie mam pojęcia, co to jest za kamyk. To jest kamień słoneczny, znak zodiaku lew, waga, dalej nie ma ryby.
Przynosi spokój, pokonuje złe samopoczucie, pozbawia złych myśli. Kolejny kalendarz, ten z Lindt, i tutaj mamy siódemkę i mamy tutaj taką czekoladkę i jest to taki oto piękny dzwonek. Nasz olbrzymi kalendarz. Mamy popcorn, o matko! Ja chyba w ogóle kiedyś ten popcorn jadłam. Popcorn, nie no, po prostu genialnie. Jestem zadowolona. Popcorn jest oczywiście na tak. No i standardowo na koniec siódemka z kalendarza mojej mamy. Odsuwamy. Mamy coś dużego. Ok, a więc otwieramy paczkę i zobaczymy, co tutaj będzie. Mamy jakieś światełka. I czy to jest to, o czym myślę? Ale wydaje mi się, że to może być taka jakby kurtyna, że nie wiem, jak to się tak nazywa po polsku. Coś takiego, że jakby, no nie wiem, jak to nazwać, taka po prostu lampki na miedzianym drucie. Dokładnie, czyli że jest taki jakby drucik i tutaj są takie lampki, tak. No i w dzisiejszych kalendarzach mieliśmy Raffaello, kamień słoneczny, takie oto kolczyki, popcorn oraz właśnie takie lampeczki. Nie wiem, ile czasu na to poświęciłam, ale zajęło mi to trochę długo. Jak już pewnie może zauważyliście, dałam właśnie tą, tak, te takie lampeczki na ścianę. I już Wam pokażę, jak to wygląda w ciemności. A więc tak to wygląda. Ja akurat ustawiłam taki jakby tryb, nie wiem, jak to się tak profesjonalnie nazywa, ale można ustawić, żeby normalnie cały czas się świeciło, by tak gasło i się zaświecało, by się to tak szybciej jakby, nie wiem, lało, tak przemieniało. E, no i też można ustawić zimną barwę, więc naprawdę bardzo spoko. Teraz będziemy pakować mój plecak na wycieczkę. Nie wiem, czy Was pewnie nie drażni to w tle, tak jak to tak mryga. Będę musiała to ustawić na normalne, ale będziemy po prostu pakować mój plecak na wycieczkę. A więc mam taki plecak, on jest z Shein, jakby ktoś pytał. I jest on całkiem spoko, już na którąś wycieczkę właśnie go biorę i jest po prostu genialny, bo jest mały, ale naprawdę bardzo dużo rzeczy się w nim mieści. No i tutaj sobie tak przygotowałam mniej więcej kilka rzeczy, które na pewno biorę. No i mamy oczywiście maseczkę, bo bez niej nas nie wpuszczą. Mamy też jakieś pieniądze, <laughs> oczywiście. Miejmy nadzieję, że jak wrócę z tej wycieczki, to jakieś pieniądze mi zostaną. Mamy też pilniczek. Pilniczek to jest naprawdę bardzo ważna rzecz. Taki właśnie wosk do aparatu, wyciorek tak na wszelki wypadek, pomadkę z Florence i jeszcze mamy AirPods, do tego dojdzie jeszcze telefon, jakaś woda, na pewno też powerbank, ale on się na razie ładuje. No i w sumie to chyba tyle, bo nie chcę jakoś za dużo rzeczy brać, bo po prostu nie ma sensu. Pakując się na tą wycieczkę nie odczułam, jakby to była taka typowa szkolna wycieczka, tylko jakiś taki wyjazd z kolegami, koleżankami z klasy na po prostu jakieś zakupy do galerii.
Mimo że właśnie będzie cała szkoła tam, no ale, znaczy wiecie co, moja szkoła nie jest jakaś za duża, więc tak. I nie wiem, jakoś tak dziwnie się czuję, jakby to były zwykłe zakupy z po prostu kolegami, a nie jakaś wycieczka, tak jak powiedziałam, mimo że właśnie tam będzie jakieś kino, będziemy podzieleni na grupki, kontakt z wychowawczynią, to czuję tak, że to jest zwykły po prostu wyjazd i szykuję się tak jak <laughs> właśnie na zwykły wyjazd, jak jeżdżę na przykład tam z mamą do galerii na zakupy i po prostu takie same rzeczy biorę, jakbym jechała z mamą. Oczywiście jeszcze do tego wszystkiego dorzucę kamerę, bo postaram się coś nagrywać. I też wiem, że kilka osób będzie chciało występować u sławnej youtuberki, którą oczywiście ja jestem, więc możecie się przyszykować na coś takiego. A więc teraz idę to właśnie wkładać do tego plecaka i zobaczymy, ile miejsca mi wystarczy. Zrobiłam sobie taką piękną fryzurę, w której wyglądam, jakbym była łysa. No cóż. Takie są właśnie zalety moich włosów. Zwiążesz sobie jakąś fryzurę, wyglądasz, jakbyś tych włosów w ogóle nie miał. Nie, pod żadnym kątem tej fryzurze dobrze nie wyglądam, chyba żebym tak stała cały czas tak bokiem gadała. Nie, ale jest wygodnie przynajmniej. Nie mam już miejsca na moje wspaniałe kryształki i teraz nie wiem, co robić, czy je przenosić, czy nie wiem co. Ale tak, tu w ogóle jest jeszcze sól z wycieczki. Tak. I takie oto moje piękne kamyczki. W ogóle jest to tak byle jak ułożone, codziennie odkładam i później idę robić lekcję. Tak na szybkiego odkładam byle jak. Więc nie wygląda to za specjalnie. Tak mi się to podoba, jak ta ściana wygląda i nie no, jestem załamana, jak kamera bierze ostrość na to, że teraz wy nic nie widzicie. E, ale tak, normalnie ja teraz mam wszystkie światła zgaszone, jedyne co mi się świeci to właśnie ta ściana, lampeczki jakieś tam inne i choinka, ale w większości światło daje właśnie ta ściana. A teraz pozdrowię kilka osóbek właśnie, które miałam pozdrowić. Mam tutaj kartkę i napisane te osoby. A więc tak, pozdrawiam Kamila Nogaj, Daria Wiatrowska, Zula Podłoga W zero zero Z N I A K Podłoga, e, Aleksandra Pazio, Dominika Szczucka, Zu Podłoga trzynaście Podłoga Ol Zuzia, e, Marta Kalus, Marta Podłoga Kalus kropka dwadzieścia dziewięć, Laura Sprysak osiemnaście, Lena Podłoga Hajbos, Nadia, Nadia Mitera, czyli Dusia trzy, Nadisone Podłoga. Tak. E, więc pozdrawiamy te osóbki. W kolejnych vlog vlogmasach pozdrowię kolejne. Tak, w każdym vlogmasie po prostu będę pozdrawiała po dziesięć osób, więc rozłożę się to gdzieś tak na mm, sześć odcinków może. Zobaczymy dokładnie. Jeszcze może kilka osób dojdzie, więc wtedy będziemy kolejne osoby pozdrawiali. Ja się umyłam, co nie? Nawet włosy umyłam. I wyglądam paskudnie. Wszystkie te instagramerki w właśnie ręczniku na głowie wyglądają tak pięknie, a ja wyglądam jak...
Brzydko. E, no i w tym momencie będę ten odcinek już zakończała. Ja teraz idę wybierać stylówkę na jutrzejszy dzień, żeby mieć jutro w miarę czas na ogarnięcie się. No i to po prostu będzie na tyle w dzisiejszym odcinku, więc widzimy się w kolejnym i w tym kolejnym odcinku będzie po prostu coś z wycieczki, więc coś się fajnego może zadziać, więc polecam oglądać ten odcinek, który będzie następny, więc widzimy się jutro. Pa, pa!